Wrocławski Teatr Dla Dzieci przyjechał do Polkowic swą zaczarowaną kolomotywą i przywiózł ze sobą wspaniały spektakl dla najmłodszych. Opowieść zaczyna się na zaczarowanej wyspie Trochanii. Władcą wyspy jest miłościwy król Ludwik za kwadrans dwunasty, któremu wiernie służy maszynista Łukasz ze swoją lokomotywą oraz poddani pani Co i pan Rękawek. Pewnego dnia na wyspę przybywa listonosz z tajemniczą paczką, w której jest mały chłopiec. Mieszkańcy wyspy nazywają go Kubą Guzikiem.
A to, że jest czarnym dzieckiem, to okoliczność wyjątkowa, bo będzie mu dobrze w różowym. A to mój ulubiony kolor, co?
Kiedy Kuba dorasta i powoli staje się dorosłym poddanym, okazuje się, że wyspa Trochania jest zbyt mała dla wszystkich mieszkańców. Maszynista Łukasz i Kuba postanawiają wyruszyć kolomotywą Emmą w świat.
Drogi nieznajomy, kimkolwiek jesteś, znalazco tej poczty butelkowej, proszę, dostarcz ją jak najprędzej mojemu ojcu Pung Gingowi. Najdostojniejszemu cesarzowi Mandali. Schwytała nas pani Zębol. Jest tu także wiele innych dzieci. Proszę, uratujcie nas, bo w tej niewoli jest po prostu okropnie.
Kolejne etapy podróży bohaterów uczą młodego widza, czym jest dobro, przyjaźń i tolerancja.
Zaczarowana Kolomotywa podróżuje po różnych jakby bajkowych przestrzeniach w poszukiwaniu porwanej księżniczki. No i oczywiście wielkie przygody, i oczywiście dalekie podróże, no i w każdej z tych podróży wydarza się pewna sytuacja, scena i kończy się morałem, prawda? To bajka z samymi morałami jakby, ale w bajce ogólnie o miłości, prawda? Że jak jest miłość, to wszędzie się znajdzie trochę miejsca dla nas wszystkich i dla szaleństwa, i dla odrobiny jakby zdrowego rozsądku, i trochę na ziemi, i trochę w niebie. Spektakl zdecydowanie antyrasistowski, prawda, z przekazem jakby równości ludzi wobec siebie i o tym, że powinni się jakby kochać, miłować, a zbudują dużo więcej.
Miłość na lepsze wszystko odmieni, bo miłość to taka wyspa, wyspa magiczna, radosna wyspa.
Podobało się, podobało. Tak.
Ale co najbardziej?
Jak była walka. Jak był tunel. Mi się smoki. A mi się podobało, jak uratowali.
Pewnie moja mama będzie moja mama oglądać.
Jest to spektakl i dla takich maluchów, które zabieramy do krainy smoków i dla takich właśnie, dla takich dzieci, młodzieżówki, prawda, gdzie oni już wiedzą, co to są te takie podstawowe hasła współżycia jakby w świecie.